No ja pi- Witam, z tej strony Wąsuś. Dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale i idziemy zrobić test nowej wędki, casting, z takim fajnym kołowrotkiem, multiplikator. Jeszcze nigdy nie łowiłem na takie cudo, ale zanim zacznę łowić nad jeziorkiem, zrobimy sobie test tutaj w lesie, żeby trochę się poduczyć, o co w ogóle w tym biega. Nie no, sam jestem ciekaw. Wędka kosztowała dokładnie trzysta osiemdziesiąt. No i co? Robimy pierwszy rzut. Tutaj się dusi, trzymamy i co? Rzucamy. O, widzicie, jak daleko leci? I to za pierwszym razem. Dobra, drugi rzut. Oho. No i stało się to, o czym mówiliście, że to się lubi bardzo plątać. O, tylko zobaczcie, nie? Armagedon się zrobił. Kurde, o co tu chodzi? Ja pierdzielę, nie. Jeszcze nie zacząłem łowić, a już całe się poplątało, nie? Jednak mieliście rację, że na pierwszy test bez żuberka nie ma co iść. No i ta wędka chyba, tak jak mówiliście, wyląduje w krzakach, nie? Mam nadzieję, że to jakoś uda się rozplątać, nie? Kurde. Ja pierdzielę. Co to za gówno sprzedali? Kurde, ja chcę łowić, a nie kurde z kołowrotkiem się męczyć. Kurde, nie wiem, czy jeden żuberek dzisiaj nie będzie mało, nie? Mogłem wziąć dwa albo całą skrzynkę. Kurde, pół szpuli się poplątało. O. Ja pierdzielę. Dobrze, że tutaj, a nie na pomoście. Ja cię kręcę. Dobra, a tak na serio, to Wąsuś odrobił lekcję. Trochę oglądałem, jak się łowi na taki sprzęt. I specjalnie kołowrotek, żem cały przekręcił. Tutaj musi być na dziewięć. Tutaj musi być na przykład na dziewięć. A te pokrętło po prostu za mocno poluźniłem. O. Bo widzicie, robią się takie supły, jak, żył, jak guma dotknie wody. I po prostu trzeba trochę dokręcić.
O. Widzicie? Teraz jest idealnie. No i teraz mam kołowrotek idealnie ustawiony. No i co? Można rzucać. O, widzicie? Kurde, znowu się poplątało. No ale nie jest najgorzej, nie? O, już jest opanowana sytuacja. Dobra, nie ma co się bawić. Trzeba jechać na grube mamuśki. O, jeszcze drzewo zahaczyłem, nie? Puszczaj. Dobra, coś tam już umiem. Jeszcze nad jeziorkiem trochę się pobawię z ustawianiem. No i co? Wąsuś jest gotowy. Piszcie w komentarzach, jak oceniacie moje pierwsze rzuty, bo ja tak daję sobie cztery na dziesięć. Nie było źle. Ale w domu naprawdę dużo rzucałem i fajnie się łowiło i mało się plątało. No i co? Widzimy się na pomoście. Dobra, idziemy już na pomost. Jestem ciekaw, jak to będzie się łowić. Może akurat złowi się jakiegoś szczupaczka, bo pogoda jest wręcz wymarzona. Jest pochmurno, delikatnie pada mrzawka. Trochę jest wiaterek, więc taka, więc taka pogoda na szczupaka idealna. No i taka pogoda idealna właśnie, żeby przetestować dzisiaj wędkę. Kurde, ktoś tutaj był na moim pomoście, zobaczcie. Jakiś kij? O co tu chodzi? Ktoś tutaj był, nie? I to mi się nie podoba, nie? To jest mój pomost i proszę tutaj nie wchodzić. O, dzisiaj będziemy sobie łowić w tym miejscu, bo tutaj nie ma liści, trochę tutaj. No i zobaczymy, może akurat coś ugryzie. Będziemy łowić na taką tanią gumę, żeby po prostu dzisiaj nie było szkoda, jak coś pozrywam. No i co, zaczynamy łowić. Kurde, tak mi się ta wędka podoba. To jest właśnie coś innego. Muszę jeszcze ten kołowrotek trochę... Muszę ten kołowrotek jeszcze trochę podregulować, żeby tak się nie plątało. Ale chyba jest już idealnie. Dobra. Supły się już nie robią. To jest najważniejsze. O, bo pomału się to kręci i nie robi się żaden supeł. Tutaj mam na dziewiątkę, czyli tak optymalnie. I najważniejsze teraz, żeby zrobić taki płynny ruch. O, widzicie? I się nic nie poplątało. No i co? Zwijamy, nie? Powiem wam, już się przyzwyczaiłem, że mam kołowrotek z tej strony. Bo jak zawsze łowię, to mam po prostu z drugiej strony. Zawsze tak łowiłem, bo się przyzwyczaiłem. Bo było mi tak wygodniej.
No i co? Fajna wędka. Nic się nie plącze. Pisaliście, że kurde nie będę umiał tym łowić. A jak widzicie, jestem mistrz. O, trochę słupy się robią. No ale wiecie, trochę trzeba się jeszcze nauczyć. Ale nie jest najgorzej. Myślałem, że to będzie w ogóle katastrofa łowić tym. Jak taka wędka za trzysta osiemdziesiąt z żyłką, z kołowrotkiem, to jest naprawdę fajna cena, jak na pierwszy casting. Tylko nie podoba mi się ten hamul-, hamulec tutaj, nie? Jest taki kurde nie na miejscu jakby. Wolałbym, jakby był po prostu gdzieś tak jak w tych zwykłych kołowrotkach. Bo tak ciężko tym się robi. No ale powiem wam, kurde, taka fajna pogoda, może akurat jakiś szczupak się złowi. No i zrobimy taki test wędki z szczupakiem. No ale dzisiaj wiecie, nie chcę w ogóle coś złowić. Ale dzisiejszy odcinek jest taki, żeby po prostu się nauczyć, nic nie zerwać. A jak się złowi szczupaka, no to będzie w ogóle sukces. O, muszą być takie płynne ruchy i daleko wtedy leci, nie? Trochę oglądałem YouTube, nie ukrywam, bo z początku ten kołowrotek to była dla mnie czarna magia. Nawet nie wiedziałem, że jak... Nawet nie wiedziałem, że ta blokada sama się zamknie, jak się zacznie kręcić kołowrotkiem. Po prostu z takim kołowrotkiem nie miałem w ogóle do czynienia. Pierwszy raz takie coś w ogóle na oczy widziałem. Ale powiem wam, nie żałuję, że kupiłem taką wędkę. To jest coś nowego. Fajnie się będzie łowić na łódce, na te duże gumy. O, leci jak kurde. Jak ta lala, nie? O, nieraz jest taki mały supeł, ale to pociągnę. I kurde jest bajka, nie? Z początku w domu jak mi się poplątało, to myślałem, że kurde tego nie rozplątam, nie? Ale poplątało mi się chyba, nie wiem, z trzydzieści razy to jest minimum. No i za każdym razem po prostu udało mi się to rozplątać. Czyli, czyli nie jest najgorzej. Jak się poplączę, to idzie to rozplątać. No i co? Ja jestem z wędki zadowolony. O, leci kurde na pół jeziora, nie? Dobra, jak na razie sobie łowię pięć minut i nic się jeszcze nie poplątało. Czyli jest naprawdę zajebiście. O, leci tam gdzie chce. No tylko żeby jeszcze jakiś szczupak ugryzł. To byłoby naprawdę zajefajnie. Pogoda jest wręcz wymarzona. Jakby był listopad, grudzień, to na pewno by już siedział jakiś szczupak.
O, widzicie, jak płynnie trzeba rzucać? Dobra, czas na żuberka. Nic się jeszcze nie poplątało, czyli Wąsuś jest normalnie mistrz łowienia na casting. Tak pisaliście, że kurde, nie będę umiał tym łowić. Pisaliście, że kurde, będzie się plątać, a widzicie? Wystarczy, że się człowiek trochę poduczy. No i fajnie będzie się tym łowić. No i co? Ryby nie biorą, to więc czas na żuberka. Dobra, nie za dużo, bo będzie się plątać. No i sobie zmienimy gumę. Mam chyba jakieś inne gumy. O, mam jeszcze taką zieloną. Na taką nie chcą gryźć, to może na zieloną. Jest zielona woda, to może zielona guma będzie idealna. I co? Próbujemy, może akurat coś się złowi. Jeszcze pójdziemy sobie na inny pomost. O, najlepiej mi się podoba w tym kołowrotku ten zium, jak leci, nie? To jest coś pięknego. Takie zium, jak leci guma, nie? Normalnie bajka. To są chyba moje najlepiej wydane pieniądze na wędkę. Jest to coś innego, no i po prostu się tak nie nudzi. Fajnie się łowi. Na tym zwykłym kołowrotku to trzeba ten kabuł otwierać, zamykać. A tutaj o, jedną, a tutaj o, jedną rączką. Tylko że trzeba takie o, płynne ruchy robić. I to jest wszystko, nie? Żadna tam filozofia. Więc jak ktoś chce kupić sobie casting, a myśli, że nie będzie umiał łowić, to wystarczy włączyć YouTube'a, obejrzeć sobie jakiś jeden film, o co w tym chodzi. No i idziecie na rybki i sobie łowicie, nie? To jest nic trudnego. Po prostu tylko kupić i łowić. Czyli wy też normalnie się nauczycie, nie? O. Widzicie? Już jest trudniej złowić szczupaka, niż się nauczyć łowić na casting. Bo widzę, że to jest nic trudnego. O, leci kurde na pół jeziora, nie? To jest też fajna rzecz, że z pomostu idzie sobie daleko zarzucić.
Dobra, lecimy na kolejny pomost. Niestety, ale na wąsusia pomoście nic nie brało. Ale są też plusy, kołowrotek jest cały. Nic się nie plątało. Żuberek wypity. A tak mówiliście, że będzie się plątać, a to gówno, prawda? Teraz tylko, żeby orła nie wywinąć, bo o, deski są mokre, a wąsuś ma filcoki. Dobra, teraz idziemy na sąsiada pomost. Tylko zobaczcie, jakie ma dojście. Ani poręczy, o. I kurde, wszystko lata, zobaczcie, o. No, najlepiej jak nie ma poręczy, to trzymać się takiej, o, trzciny. No i co? Idziemy. Dobra, jako się udało. O, zobaczcie, kurde. Liści tu nie brakuje, nie? O, pierwszy supeł, kurde, na sąsiada po moście. Ale supeł do opanowania. To jest może mój dopiero drugi supeł, jak łowię. Więc nie ma tragedii. Co jest, kurde, znowu? Kurde, jeszcze się rozpadało, nie? No ale na rybach trzeba być twardy. I jak pada, to trzeba łowić. O, jest szczupak, nie? Żartowałem. Same kurde mać glony tu są. Tu nie ma ryb, tylko same glony. A to przez to, że za bardzo chcę idealnie rzucić w to miejsce. No i znowu. O, zobaczcie.
No sąsiad, powiem ci, twój pomost jest pechowy. Już tu kurde na pewno nie przyjdę. Bo kurde za mocno się denerwuję, nie? Jeszcze kurde liścia zahaczyłem, nie? No i kurwa, po gumie. I to by było na tyle, proszę państwa. Co jak co, ale sąsiada pomost był naprawdę pechowy. Straciłem gumę, tylko mi się plątało. No i niestety, kurde, o widzicie, zaczęło jeszcze padać. Nie no, nie mam już żadnej gumy, więc idę do domu. O, wszystko pozrywałem, tyle mi zostało zestawu. Co? Test wędki zaliczam na dziewięć na dziesięć. Fajnie się łowiło, ale tylko do czasu. Jeśli chcecie więcej takich filmów, dajcie łapkę w górę, subika i fajny komentarz. No i oczywiście subskrypcję, żeby być na bieżąco, bo Wąsusiowi się marzy wbić sto tysięcy. No i co, jeszcze na koniec wam pokażę podbierak, bo byłem dzisiaj na rynku i kupiłem sobie podbierak. Za, za ile? Za sześćdziesiąt złotych. Naprawdę było warto, więc co, widzimy się w domu. Kurde, tylko zobaczcie, jak się rozpadało, nie? Normalnie tragedia. Tutaj mam mój podbierak, którym się chwaliłem. Zapłaciłem za niego sześćdziesiąt złotych. No i wam go chcę rozłożyć, zobaczyć, czy było warto, czy nie. Taki trochę większy, żeby metrowa mamuśka tutaj kurde się zmieściła. Taki widać, że jest, o, byle jaki. O, taki kurde dość długi, o. Ale najważniejsze, że jest głęboki. I kurde, o, mamuśkę ciągnę, wkładam i chociaż mi się nie zerwie. O, tak się on prezentuje. Jest naprawdę dość spory. Ale byłem na rynku, kupiłem go za sześćdziesiąt złotych, więc myślę, że było warto. Teraz sobie pójdziemy do wanny i spróbujemy złowić jakieś płotki. A przy okazji sprawdzimy, czy żyją. O, zobaczcie, zobaczcie jak pada, nie? W ostatniej chwili wróciłem do domu. No i teraz zobaczymy, czy uda nam się złowić jakąś płotkę. Jest trochę podbierak za duży. Podbierak jest trochę za duży, no ale może akurat coś się złowi. Kurde, ma trochę za duże oczka, nie?
Dobra, nic się nie złowiło, bo są po prostu za duże oczka. No i ryby, kurde, po prostu przelatują. Dobra, teraz składamy tego potwora. O. Teraz mam tyle sprzętu, że nie mam go gdzie kłaść. Tutaj go sobie pierdyknę i niech sobie leży. No i wpadłem sobie na taki pomysł ostatnio, że zrobię w chlewie takie pomieszczenie, gdzie będziemy trzymać wszystkie wędki. I to będzie taki sklep wędkarski. O, zapalimy sobie światełko. To jest moje akwarium, ale jest trochę za małe. Załatwiłem sobie już trochę większe, dwieście litrów. Tutaj będę trzymał na przykład żywca na szczupaka. A jak będę miał te większe, to będziemy tam trzymać właśnie szczupaka. I będzie stało sobie w tym miejscu. Jak widzicie, to była kiedyś siłownia. No ale wąsusiowi się nie chce ćwiczyć, jestem już po prostu chyba za stary. Wolę sobie chodzić na rybki. No i wpadłem na pomysł, że po prostu cały sprzęt wydam. Już mam na to klienta. A tutaj zrobimy sobie taki o, ala sklepik wędkarski. Tam na ścianie będą sobie wędki, jakieś półeczki, gumy. Tu będzie akwarium z szczupakiem. No i to będzie taki sklep wędkarski. I co, fajny pomysł wąsuś ma, czy taki trochę ciulowy? Mi się wydaje, że będzie spoko. O, jeszcze chcę wam, jeszcze wam chcę się pochwalić takim pudełkiem, w którym mam przynęty na szczupaka. O. Tu mam u góry, o. Tutaj mam u góry blaszki, stalki, kotwice, no i haki do gum. A w dolnym pudełku, o, mam przynęty na szczupaka. Ta jest moja największa, ale najbardziej się cieszę, o, z takich przynęt. Ale najbardziej się cieszę z tej gumy, bo jest taka w sam raz na szczupaka. Dobrze, że kupiłem cztery, więc mam trochę. No i mam takich trochę mniejszych, o, takie fajne pudełko właśnie na szczupaka. Tutaj są moje reszty gum. Jak widzicie, wszędzie coś leży. Dlatego chcę zrobić takie pomieszczenie, w którym będziemy mieli taki sklep wędkarski. No i co, to by było na tyle. Dajcie łapkę w górę, subika i fajny komentarz. No i oczywiście subskrypcję, żeby być na bieżąco, bo u Wąsusia dużo się dzieje. Do następnego, nara, bu.